Cześć, witam w najnowszym odcinku, w którym pokażę Ci, jak rzucać smoki jak pro gracz. Jeśli Cię tym zainteresowałem, no to zapraszam do oglądania, a wspomnę tylko, że warto oglądać do końca, ponieważ ostatni smoke jest naprawdę mocarny. Zrobimy sobie mini giveawaya pod tym odcinkiem, więc jeśli chcesz wygrać tego skinka, no to zostaw subika z dzwoneczkiem oraz łapkę do góry i napisz komentarz, byle żeby to nie był trading, ponieważ wrzuci wam to do spamu. Jak wiadomo, najlepszą sytuacją jest taka, kiedy to nasz przeciwnik kompletnie nie spodziewa się, skąd możemy przyjść. I takimi właśnie sytuacjami zajmiemy się dzisiaj. Pokażę wam 7 smoków, dzięki którym zafejkujecie swoją niby pozycję, a także pomożecie swoim teammateom. To co? Do dzieła. A więc podchodzimy tutaj do tej kropeczki na samej wprost, następnie się odwracamy i celujemy tak, by nasz celownik, a bardziej jego lewa część dotykała tej kulki z ogrodzenia, a następnie przesuwamy go na środek tej liny i rzucamy to z takiego mniej więcej jednego kroku. I jak widzimy, wpada sobie elegancko na shorta i całego go odsmokowuje, więc osoba stojąca na shorcie kompletnie nic nie widzi. Jeśli zostaliśmy na przykład sami i jest gracz na A, to na pewno zainteresuje się tym smokiem, bo na pewno go usłyszy i mamy wtedy już nad nim przewagę, ponieważ zwiększamy szansę na to, że zrotuje na site, na który akurat nie wchodzimy. Następnego smoka bardzo warto znać, ponieważ często zdarza się taka sytuacja, jeśli gramy z dobieranymi tam osobami w teamie, że czasami ktoś przy wjeździe na przykład na A nie rzuci jakiegoś smoka na daną pozycję, co często potrafi zrujnować nam rundę, więc jeśli akurat jesteśmy pod drewnem, możemy bardzo fajnie zasmokować schody bez wychylania się. Podchodzimy do drabinki i celujemy na sam środek tej jej lewej strony i następnie musimy dojść do przodu tak, żebyśmy zrobili tak jakby jeden kroczek na tej drabince już w sumie ku górze. I tutaj już jest łatwiutko, znajdujemy róg, a następnie jedziemy celownikiem w dół, aż do momentu, w którym zrówna się z tą czarną kreską na tym drewienku. Bardzo łatwo sobie skojarzyć i zapamiętać. No i smoke wchodzi nam elegancko na schody. Kolejny smoke będzie tego samego rodzaju, lecz tutaj zasmokujemy dżunglę, na przykład po wyjściu z pałaców. Jeśli zdarzy się taka potrzeba, że brakuje smoka na dżungli, no to robimy rachmach ciach pach i go rzucamy. Więc dochodzimy do samego rogu na drewnie, celujemy w róg okna i następnie przesuwamy celownik w lewo i rzucamy to z takim lekkim kroczkiem. W sytuacji, gdy bombsite odbijają minimum 3 osoby, praktycznie możemy być pewni na 100%, że ktoś będzie od konektora, więc możemy sobie rzucić takiego smoka bez zbędnego wychylania się. Następną możliwością jest rzucenie smoka z dżungli do undera i teraz wraz z każdym smokiem powoli stopień trudności ich będzie rósł. Blokujemy się o ścianę i smoki są przygotowane tak, żeby były jak najbardziej łatwe do zapamiętania, więc ponownie celujemy w róg i idziemy do przodu tak, żeby ta płachta po lewej stronie zakryła tą pierwszą deseczkę. Jeśli już to mamy, to przesuwamy nasz celownik w linii prostej na środek tej dziury w dywanie i po chwili wpada on do undera.
Czasem jest to dosyć ryzykowne, żeby rzucać to samemu z okna, ponieważ może być zajęty mid, albo nie zawsze możemy rzucić to dobrze, plus do tego możemy już mieć wykorzystanego smoka, więc nasz teammate może nam coś takiego zapodać. Piąty smoke i tutaj przychodzi możliwość pomocy naszym kolegom z shorta, na przykład w późniejszej fazie rundy, gdy my jeszcze posiadamy smoka, a wiemy, że są na midzie. Ustawiamy się do rogu i robimy praktycznie to samo co w poprzednim, tylko patrzymy teraz, żeby ta lewa płachta zakryła nam tą drugą deseczkę i rzucamy to w skoku. Smoke wpada idealnie na shorta, odcinając przy tym wejście na bombsite B. Czas na smoke szósty i zaczynamy zabawę z fejkowaniem i robieniem naszych przeciwników w ciula. I chciałbym wam zaznaczyć, że te smoki wymagają po pierwsze precyzji oraz praktyki, więc nie spodziewajcie się, że wejdą wam za pierwszym razem, szczególnie ostatnie dwa, więc zalecam, wejdźcie sobie na jakiś serwer, odpalcie lokalnie Miraża i potrenujcie. Dochodzimy do krawędzi tego ostatniego filara, następnie szukamy tego paska na budynku, który widzimy przed nami i zjeżdżamy na sam jego środek i odsuwamy celownik lekko w prawo o parę pikseli. Następnie rzucamy to z takiego dosłownie minimalnego kroczku. No trzeba to wyczuć, jest to trudne do zrobienia, ale jest. Smoke sobie leci, leci i ląduje ku naszemu zadowoleniu w oknie, podczas gdy my jesteśmy na T-spawnie i możemy zrobić, co nam się żywnie podoba. Ostatni smoke to jest istny Adam Małysz i pokażę wam tutaj przykład z prawdziwego meczu, który zagrałem. Jak może po prostu na poparcie moich słów, że te smoki śmigają i możemy je rzucać jak istni pro playerzy. A więc ustawiamy się na tej samej krawędzi, szukamy tego punktu na antence i rzucamy to z takiego lekkiego, dłuższego kroczku. Smoke wpada nam na B i jest to taki sam smoke, jak możemy sobie rzucić właśnie z apartów pod B. Tylko że różnica taka jest, że jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Ok, i teraz pokażę wam mój przykład z meczu, tego trika, sztuczkę, którą zastosowałem, czyli właśnie tego ostatniego smoka. Jak widzicie, mój kompan zabija tam na A, teraz sam się wyłożył i dwóch graczy jest przy A. Jeden jest w dżungli, jeden jest na CT i rzucam właśnie tego smoka. Oni cały czas spodziewają się na A, ponieważ on był na A i patrzcie, co się dzieje, jak usłyszą, że leci smoke na B i wybucha. Następuje natychmiastowa rotacja, oni sobie rotują, a ja na łoku wchodzę na czysty BS-ik. Więc to na tyle, ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeśli ci się spodobało i uważasz, że jest on użyteczny, no to zostaw łapeczkę do góry, subika i co? Zapraszam na streamy i widzimy się w kolejnych filmach. Siemano!
Chodź. Ona pyta się, czy wezmę ją dzisiaj na noc. Ona pyta, czemu ciągle dzwoni do mnie fon.